Okej, siemaneczko, ziomeczki, ja jestem Reus i witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku na moim kanale i dzisiaj zagramy sobie w Skywarsy. I pierwszym tematem, który dzisiaj chciałem poruszyć, to jest, że dobiliście 6 łapek, naprawdę bardzo, ale to bardzo się cieszę. 5 subów w pierwszy dzień, więc to jest dla mnie mega. Dla was to na pewno nie jest mega, jak ktoś ma więcej subów. Wiecie, ja dopiero zacząłem nagrywać na YouTube i naprawdę bardzo się cieszę, że postaraliście się dobić aż tyle łapek. Naprawdę to jest dla mnie bardzo duża ilość i bardzo duża ilość subów. Tak. Myślę, że w tym odcinku dobijecie tak 10 łapek i kolejny odcinek nagram z The Wallsów, ale to już z gościem. Tak, możecie też wygrać taki konkursik, bo właśnie założyłem na takim serwerze kowalnnh.pl. Tam będzie do wygrania ranga VIP, to jest taki jakby hardcore. Tak, tam jestem adminem, tam są do wygrania VIPy, jak będzie tylko 15 osób. A więc możecie tam wbić na ten serwer i możecie właśnie wygrać rangę VIP. Tak, i chciałem jeszcze poruszyć jeden temat, bo są też takie osoby, które wbijają na czyjeś kanały i po prostu zostawiają unlike'a i z niego wychodzą. Jeżeli mam mieć takich widzów, to wolę wcale ich nie mieć. Sami wiecie, jak to jest. Niektórzy którzy tak właśnie nagrywają. To jest naprawdę niefajne. A więc wiecie, wolę nie mieć widzów niż właśnie mieć takich widzów, którzy zostawiają unlike'a i wychodzą. A więc myślę, że wy chociaż nie będziecie tacy, zostawicie tego lajka. Film może wam się spodoba, może nie, to jest wasz wybór. Jakbyście zostawili lajka, naprawdę bym się cieszył. Jak już mówiłem, będzie 10 like, odcinek będzie kolejny nagrany. O, to będzie trochę trudno, bo typek się wybrał na środek. Okej, to pójdźmy sobie szybko do niego. Żeby on coś nie kombinował, żeby mi się nie rzucił. Nie było dobrze, jakby mi się HP odnowiło, bo ja nie mam aż tak. Bo jak widzieliście, tutaj mamy aurę nagraną. Na pewno to podeślę jakiemuś moderatorowi. Okej, a więc widzimy się na kolejnej arence. Okej, ziomeczka, jesteśmy już na drugiej arence w tym odcinku. I jeszcze przed tym mam jeszcze właśnie jedną dla was informację. Tak jak mówi właśnie Kondzio na swoim odcinku z Skywarsów.
Żeby było właśnie, żeby nie były tutaj monety oddzielnie, to też jest trochę takie niefajne, ponieważ to jest praktycznie wszystko dla hajsu, bo jak widzieliście, monety są do kupienia tu i tu. Tak trochę dla hajsu jest, jak sami wiecie. I tak, chciałbym, żeby właśnie te monety oni zrobili, żeby było to wszystko wspólne, bo tak naprawdę to wszystko oni to dla hajsu robią. Jest trochę niefajnie. Tak, jeżeli będziecie się tam pytali o tekstur paka, dam wam go w opisie. Nie musicie się tutaj o nic martwić. Ok, jak idziemy do kolejnego ziomeczka. On spadł tutaj. Ktoś go chyba rzucił. Weźmy na kompas. O, o, o. Kurde. A, centymetry. Dobra, cześć. Chyba nawet nie wceluję do wody. No. Nie wcelowałem. Okej, a więc zostało nam jeszcze jeden gracz. Został, sorry, bo właśnie ten gracz zabił tego przedostatniego gracza. Został nam Adolf. Gdzie on może się znajdować? On jest chyba na tamtej wyspie. A więc tam przejdziemy. Dobra. O, spadł chyba nawet, o ile się nie mylę. Okej, a więc udało się tą arenkę nam wygrać. Pierwsze akurat nie udało nam się wygrać, bo był cheater. Okej, a więc widzimy się na przedostatniej arence. Okej, ziomala, więc jesteśmy już na kolejnej arence. I chyba już ostatniej albo przedostatniej, nie wiem. Ale to jest zbędne. Tak, zaczynam jeszcze arenkę. I bez słowa ziomeczki nie da rady zacząć właśnie odcinka. No każdy mówi ziomeczki. No bo jesteście ziomkami tak naprawdę. Te wszystkie odcinki są dla was, żeby wyście oglądali. A nie po prostu dla siebie. To wszystko robię dla was, żeby wam się przyjemnie oglądało. Tak. Ja też właśnie oglądam dla przyjemności, a nie że wchodzę na kanał, tak jak niektórzy, jak już mówiłem, wchodzą na kanał, dają unlike'a i wychodzą z kanału. To jest takie trochę dziwne zachowanie. Obejrzyjcie do końca, zobaczcie, jak wam się oglądało. I także też tam na dole będziecie mieli właśnie link do tekstur paka i do mojego Facebooka, którego zrobiłem właśnie wczoraj dla was. Już tam chyba mam 6 polubień albo 7, a więc też jest bardzo fajnie. Komuś się trochę nie udało chyba rzucić we mnie śnieżką. O, padł na hita, lol. Prawie spadłem. Wow, tutaj ktoś miał stałe właśnie, widzę.
Dobra. Został nam jeden ostatni typek. A więc on jest gdzieś tutaj. Dobra, a więc przejdźmy się do niego. Jeżeli byście słyszeli moją klawiaturę albo moją myszkę, to bardzo, bardzo was przepraszam, ale w drugim odcinku już tego na pewno nie będzie, bo trochę dzisiaj mam blisko siebie klawiaturę i myszkę, a więc nie musicie się tutaj obawiać ani denerwować, że noob nawala w klawiaturę albo coś takiego pisać. W drugim odcinku na pewno się to zmieni, jak już mówiłem. Okej, on tutaj poluje na nas śnieżkami już. Nie, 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 nie dam się, nie dam się. Zaraz ja w ciebie porzucam. O, spadł, lol. Okej, a więc udało nam się wygrać tą arenkę. I została nam już ostatnia ręka. Okej, a widzimy się na kolejnej arence. Okej, a więc jesteśmy już na ostatniej arence w tym odcinku. Jest to ostatnia ręka i chyba moja najlepsza arenka. A więc pokażę wam, jak szybko zdobyć killa na tej arence. No tak, tutaj jedziemy. Szybko bierzemy itemy, nie patrząc się na nic. Tylko zakładamy to, to, to i to. I szybko, szybko, nawet nie patrząc się, wybieramy się do pierwszego ziomala. Ej, ej, ej. Trochę nieładniej z twojej strony. O ty frikilu. Taki kozak na skrzynkę jesteś. Ten nawet nie wiedział, gdzie był. Taką strefę mu zdałem. Dobra. Najlepiej to sobie tutaj wody na razie wylejemy. Bo tu też jest nie wiadomo. Tam już widziałem trzech typa się bije. Dobra. I tutaj już to... No! Nie udało nam się wygrać. On miał chyba aurę ten ziomeczek, ale to też będzie nagrane. Ok, ziomeczki. Więc to na tyle w tym odcinku. Myślę, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli będzie 10 łapek, nagrywam kolejny odcinek. Raczej odcinek będzie z The Wallsów. Ok, dobra, a więc na razie i cześć.